Cześć, tu ursynowcy windziarze. Cześć. Dzisiaj nagramy sobie windę z rampą modernizacji przez lift malko i windę lift malko w bloku przy ulicy Puszczyka trzynaście, klatka trzecia. I szóste piętro. O, wyświetla się. O! Jest silniczek. Mamy alarm i stop. Zachęcamy także, aby wejść na kanał yy, Szczypiorek. Macie go u nas sub, w subskrypcjach. Tam parter. No, już. A to jest w górę, fajnie. Takie widoczki. Tam jest maszynownia. Wchodzi się chyba tędy. I ona też jest. Jest, okej. To, to lift malko już. Potem zobaczymy, czy jest przejście do kolejnej klatki. Fajne windy. Nawet. Takie przyciski, blaszane, podświetlane na czerwono. Otwieranie drzwi, alarm i zamykanie. Teraz... Yy... Aha, odjechałem na świetnie. Okej. Elevator Prank dwa tysiące dwadzieścia jeden. No cholera idź. No. No, że zamykaj się. No mogę powiedzieć. I tutaj nie radzę wkładać palców, bo kiedyś... Bo dzisiaj włożyłem tam palce przez przypadek w mojej windzie i mi paznokcie prawie rozwaliło. Ech. Dobra. Czekamy na tą windę.
Jakieś zawiadomienie. Zakaz palenia. Dźwig osobowy. Dobra. No. No, no nareszcie. O kurczę, sorka. No dobra. Pancerne szyby na każdym, a nie, nie na każdym piętrze. Zacznę drzwi. Taka blaszana kaseta i taka drewniana opicowana sklejka. No i nowe oświetlenie. pięćset kilogramów lub sześć osób. Konserwy Winda Warszawa spółka z o o. Zobaczymy, czy jest przejście do kolejnej klatki. No to mamy oryginalną tabliczkę z Zremba. Zobaczymy, czy jest przejście do kolejnej klatki. Niestety przejścia do kolejnej klatki nie ma, więc sobie zjedziemy z Zrębem. Tam jest szyb. No nawet pokazuje temperaturę, jaka jest na dworze. Fajnie. Tam przycisk stopa, nie będziemy go naciskać. Takie tutaj blaszane drzwiczki. Drugie. Pierwsze, a na pierwszym pancerna szyba taka. No i parter. I trochę wyszczerbione drzwi na parterze. Więc to była winda Zręb modernizowana przez Lift Malko. Winda Lift Malko w bloku przy ulicy Puszczyka trzynaście klatka trzecia w Warszawie na Ursynowie. O, pojechała sobie. Dzięki za oglądanie.